Drodzy uczniowie, zwracam się do Was w trochę nietypowej formie, ale sytuacja jest trudna, a więc forma kontaktu musi być również wyjątkowa. W pierwszej kolejności chciałbym Wam serdecznie pogratulować ukończenia 12 Liceum Ogólnokształcącego w Bydgoszczy. Te 3 lata ciężkiej pracy dały Wam finalnie sukces w postaci uzyskania świadectwa ukończenia naszej szkoły. Gratuluję. Jak wiemy, edukacja w dwunastce to coś więcej niż nauka w liceum ogólnokształcącym. To jednocześnie realizacja innowacji pedagogicznej związanej z bezpieczeństwem, z pracą w służbach mundurowych, z służbą drugiemu człowiekowi. Chciałbym Wam serdecznie podziękować za realizację tego projektu, a w szczególności za Waszą pracę na rzecz szkoły, za Wasze zaangażowanie, za budowanie pozytywnego wizerunku placówki w środowisku lokalnym, ale też poza granicami naszego miasta, jak i też województwa. Przed Wami egzamin maturalny, egzamin dojrzałości, jeden z trudniejszych egzaminów w życiu. W tym roku przesunięty w czasie. Starajcie się w tej całej sytuacji szukać pozytywów, a dodatkowy czas wykorzystajcie na naukę i powtórzenie materiału. Wiem, że jesteście dobrze przygotowani do tego egzaminu i stawicie czoła temu wyzwaniu. Powodzenia! Trzymam za Was kciuki.
Drodzy maturzyści, dziś trochę w innej rzeczywistości przyszło nam się pożegnać. Cieszę się bardzo, że było nam dane ten kawałek drogi przejść razem, dzieląc się wiedzą, uśmiechem, dobrym słowem i troską. Życzę Wam, byście zawsze wytrwale dążyli do swojego celu. Byście wypatrując swoją przyszłość, widzieli pewnych siebie, mających siłę do działania. Byście dzielili się radością z tymi, którzy najbardziej tego potrzebują. Idźcie dalej podbijać świat, ale pamiętajcie, nasza szkoła jest dla Was zawsze otwarta. Kochani, życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze, a na maturze połamania piór. Powodzenia!
Hej, to ja, Jarosław Szczepaniak, wasz wychowawca. Na początku było was 26 osób. Do dnia dzisiejszego dotrwało 17 najbardziej wytrwałych kujonów, co nie znaczy, że w naszej klasie są sami naukowcy. Z tą nauką i wiedzą różnie bywało. Ale mam nadzieję, że próg dojrzałości wszyscy przeskoczą. Zbliża się dla Was bardzo ważny okres w życiu. W najbliższym czasie będziecie podejmować dużo ważnych, kluczowych dla Was decyzji. Czeka Was egzamin maturalny, wybór, praca czy studia. Jeżeli studia, to gdzie i na jakim kierunku. Jeżeli praca, to taka, żeby Was nie tylko satysfakcjonowała, ale także dawała odpowiednie dobre pieniądze. Życzę Wam jak najwyższych ocen na maturze, dostania się na wymarzoną uczelnię i znalezienie dobrze płatnej pracy. A w najbliższej przyszłości dla dziewczyn przystojnych i bogatych mężów, dla chłopaków pięknych i mądrych żon, a dla wszystkich gromadki minimum 5 najwspanialszych dzieci, żebyście się nie nudzili. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.
Drodzy uczniowie, serdecznie dziękujemy Wam za wspólnie spędzony czas. Było nam niezmiernie miło prowadzić dla Was zajęcia z tematyki policyjnej i przybliżać codzienną pracę policjanta. Dzięki, że angażowaliście się w pokazy, biwaki i wiele innych przedsięwzięć. Dzięki za to, że swoją postawą budowaliście nie tylko właściwy wizerunek szkoły, ale także dołożyliście cegiełkę do wzmacniania pozytywnego wizerunku bydgoskiej policji.
Zawsze podkreślaliśmy, że będąc uczniami szkoły o profilu policyjnym, powinniście stanowić wzór dla młodszych kolegów. I zdecydowanie udało Wam się tego dokonać. Mamy nadzieję, że ta postawa będzie miała miejsce również w dalszych etapach Waszego życia.
Domyślamy się, że nie marzyliście o takim zakończeniu szkoły średniej. Nie tak też miało wyglądać rozpoczęcie kolejnego etapu w waszym życiu. Na pewno za jakiś czas wszystko wróci do normy. Bądźcie dobrej myśli.
Oby to, czym zajmiecie się po szkole średniej, było tak dobre, jak Wasza studniówka. Mamy nadzieję, że kiedyś niektórzy z Was założą niebieski mundur. Wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się.